Masz rolę klas pierwszej, trzeciej albo działkę bez sąsiedniej zabudowy? To jest jedyny ratunek przed planem ogólnym. Na ziemi rolnej klasy pierwszej do trzeciej często nie uzyskasz warunków zabudowy tzw. WZ na dom jednorodzinny. Musisz się zabezpieczyć. Klasa pierwsza, trzecia tylko. Jeśli wokół Twojej działki są tylko zabudowy zagrodowe, gmina może odmówić Ci WZ na jednorodzinną z uwagi na zasadę dobrego sąsiedztwa. W obu przypadkach uzyskanie WZ na zabudowę zagrodową jest jedynym sposobem na postawienie domu i budynków gospodarczych. Działaj teraz. Zabudowa zagrodowa zabezpieczy Twoją działkę przed niekorzystnym planem ogólnym. Subskrybuj i obserwuj po więcej informacji z branży. Masz działkę w województwie świętokrzyskim? Wejdź na nieruchomoscinauboczu.pl i zadzwoń. Sprawdź, co mogę dla Ciebie zrobić. Cześć!